No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w kolejnym odcinku z serii Minecraft Dzień Zagłady, którą z tego co widzę bardzo lubicie, ponieważ wbiliście pod ostatnim odcinkiem 23 tysiące łapek, a nawet więcej, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. No słuchajcie, w poprzednim odcinku, jak widzicie, znajdujemy się w celi. Prawdopodobnie ludzie z gór, o których mówił Lobart, w tej celi nas zamknęli i z tego co podsłuchałem rozmowę, jest tam również Frank i Lobart, którzy są gdzieś prawdopodobnie zamknięci, a ja miałem zginąć z głodu, więc możliwe, że jesteśmy bardzo blisko nich. Może nawet ich dzisiaj znajdziemy, może rzeczywiście będzie jakaś bójka pomiędzy nami a tymi ludźmi z gór. Sami zobaczymy, jak to dalej się potoczy. No i z tego co widzę, mamy tutaj toporek i zobaczcie, mamy też drewno, więc możliwe, że będziemy mogli stąd bardzo łatwo wyjść z tej celi. Ale jak widzicie, mamy też wszystkie inne przedmioty, więc no dobra, słuchajcie, lecimy z tym odcinkiem. Zobaczymy, czego będziemy mogli się tutaj teraz spodziewać. Okej. Dobra, to było bardzo proste. Dobra, tutaj chyba jest pusto, słuchajcie, albo gdzieś uciekli. Nie mam pojęcia, albo mnie jeszcze nie słyszą, więc może zachowujmy się po prostu ciszej. Tu mam jakiś kilof, tutaj mamy kamień. No dobra. Tu mamy naszą celę, zobaczcie. Okej. Możemy stąd wyjść. Możemy stąd prawdopodobnie uciec, ale najpierw zobaczmy, czy nikogo tutaj jednak nie ma, bo być może będziemy mogli kogoś ogłuszyć, cokolwiek. Dobra, to wygląda jak kolejna cela, z tego co widzę. I czy ja coś tutaj znajdę ciekawego? Notatka Franka, notatka Franka 5, notatka Franka 3 i mamy jakiegoś ziemniaka jeszcze. Co tutaj Franek napisał? Czyli ten Franek tutaj był, ale jak widzę na razie go nie ma, więc przeczytajmy to. List od Franka. Jeśli to czytasz, to wiedz, że mnie już tutaj nie ma. Przed chwilą ci ludzie zabrali nas stąd. Pewnie pójdziemy do tego fortu, o którym mówili wczoraj. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale poszukaj jakiejś informacji w skrzyni przywódcy tej całej bandy. Może tam się dowiesz czegoś więcej. Frank. Jeśli chcesz iść za Frankiem, wejdź do tego małego pomieszczenia obok ogrodzenia i otwórz bramę. Pamiętaj, że jeśli klikniesz dźwignię, nie będzie już odwrotu. Drzwi otworzą się, jak przeczytasz notatkę przywódcy. Okej, do fortu jakiegoś poszli. I notatka Franka 5. Przetrzymują mnie i Lobarta tutaj już od kilku dni. Nie wiem, co się z nami stanie. Ostatnio podsłuchałem rozmowę dwóch pijanych, powiedzmy strażników, którzy mówili coś o jakimś starym powojennym forcie, który jest niedaleko stąd. Kto wie, może tam nas zabiorą. Okej, czyli no teraz również są jeńcami. Z tego co widzę. Nie wchodzić.
To może później tam wejdziemy. Zobacz, może tam będą jacyś umarli. Czy cokolwiek. No ale tu jest pusto. Dobra, nikogo tu już nie ma. No i robi się, słuchajcie, noc, więc trzeba będzie przespać sobie gdzieś. Dobra, słuchajcie, spróbujmy się zdrzemnąć, dopóki jest taka możliwość. Dopóki nie ma zombiaków dookoła. Bo lepiej chodzić w dzień. Sami wiecie dlaczego. Ostatnio jak wyszliśmy po nocy, to nas wszystko chciało zabić. Okej, tutaj mamy prawdopodobnie jakąś apteczkę, która może się przydać. Pusty pojemnik. Po co mi pusty pojemnik? To może wyrzućmy. Alan. Notatka Alana. Czy my Alana już kojarzymy? Chyba nie. Alan. Mam dość tego naszego przywódcy, już nikt prawie nie chce się go słuchać. Po krótkiej naradzie z moimi przyjaciółmi doszliśmy do wniosku, że czas się go pozbyć, ale jeszcze nie dziś. Gdy dotrzemy do fortu, tam się nim zajmiemy. Po prostu dolejemy mu do picia jakiejś trucizny i już się więcej nie obudzi. Czas wprowadzić własne zasady. Alan. Mam dość tego naszego przywódcy, już nikt prawie nie chce się go słuchać. Czyli ten przywódca prawdopodobnie ma jakieś kontrowersyjne tutaj działania albo decyzje. Tutaj mamy patyki. Dave. Notatka Dave'a. Kim jest Dave? Dave'a chyba też jeszcze nie kojarzymy. Nie podoba mi się to, co oni robią z innymi ludźmi. Zamiast im pomóc, to przetrzymują ich jak w jakimś więzieniu. Nie dość, że mamy problem na zewnątrz z tą apokalipsą, to jeszcze zbieramy sobie tylko wrogów. Mam tego dość. Przy pierwszej lepszej okazji wynoszę się od nich jak najdalej się da. Dave. No, czyli z tego co widzę, ekipa tutaj się rzeczywiście buntuje. Zaraz sobie zobaczymy, jaki ten przywódca jest. Prawdopodobnie dowiemy się czegoś z jego notatek albo cokolwiek. Dobra, przywódca ma tutaj swój, zobaczcie, oddzielny pokój. Więc rzeczywiście, na terenie tego budynku poszukaj klucza do skrzyni przywódcy. Skrzynia jest zamknięta. Okej, czyli musimy znaleźć klucz. No dobra, szukamy klucza. Gdzie my go znajdziemy? Tutaj prawdopodobnie nie ma czego szukać, ale tam na dół możemy sobie jeszcze pójść. Zobaczmy, co znajdziemy tam na dole. A tutaj coś jeszcze jest? Co to jest? A to jest... Nie wiem, jak ten budynek wygląda, więc nie wiem też, co to może być. To wygląda jak jakiś piec po prostu. Okej. A, co to leży? Dobra, chodźmy na dół. Tutaj jest pokój, do którego mamy nie wchodzić. Oczywiście my sobie tutaj wejdziemy. Dobra. To jest chyba jakaś kotłownia, czy coś w tym stylu. O, właśnie, tego się spodziewałem. O nie. W ogóle zamknęli mnie z pistoletem, nie? Kurde, odważni są, muszę przyznać. Ale zobaczcie, jest tutaj dziura, więc te zombiaki sobie będą tutaj wchodzić. Niestety. Idź sobie. O, fuck, dobra. Ostrożnie, bo zaraz padniemy. O nie.
Dobra, zjedzmy sobie to jabłuszko. Mamy tu zbroję. Myślę, że możemy ją podmienić na tą... Ta jest gorsza, tamta jest żelazna, więc ciśniemy tą lepszą. No dawajcie to. Dobra, ale nie mamy hełmu, co prawda. Dobra, bez hełmu się obejdzie, kit. Albo wiecie co, weźmy sobie ten hełm w sumie. Dobra, bo czemu nie? Będziemy mieć troszeczkę więcej zbroi. Tutaj mamy dalej te piece, ale nie widzę żadnego klucza. Tu jest jakaś notatka. Notatka. Zatrzymaliśmy się z całą ekipą w tym budynku, aby trochę odpocząć. Za kilka dni wyruszamy do tego fortu, o którym wspominał nasz przywódca. Może tam uda nam się znaleźć bezpieczne schronienie. Nie wiem, co tam spotkamy, ale ten fort i tak będzie nasz. Jeśli nawet będzie trzeba kogoś zabić, nie sprawi nam to naszego problemu. Najmniejszego problemu. Żadnego problemu. No dobra, czyli jest to pewnie jakaś osoba, która nie chce zabijać tego przywódcy, z tego co widzę. Tutaj jest jakieś wejście. Czy gdzieś tutaj będzie ten klucz, słuchajcie? Dobra, tam tutaj nic nie widzę, tylko inne zombiaki jakieś. Tam nigdzie dalej nie przejdę. Po co jest to wejście? Coś tutaj pewnie jest. Z lawa. Idziemy w drugą stronę zobaczyć. No tam boję się wchodzić gdzieś. To jest jakaś huta, jak widzicie. Tak mi się wydaje. No, coś w tym stylu. Okej, no nie widzę, słuchajcie, niczego, żadnego klucza, co mnie troszeczkę niepokoi. O nie, stary, wypadł mi stąd. Dobra. Tu jest zbroja. Dobra, chodźmy sobie dalej w takim razie. Tutaj mamy jakieś pomieszczenie. Możemy tu wejść. Jest klucz. Dobra, mamy klucz. Zombiaki tutaj raczej nam nie przejdą. Okej, mamy kluczyk. Klucz do skrzyni przywódcy. Super, udało się. I pokój przywódcy był gdzieś, czekajcie, na górze chyba. Wow, jak szybko wszedłem po tych schodach. Tutaj gdzieś? Nie. Tutaj, przywódca. No dobra, mamy troszeczkę żelaza, którego nie będziemy brać, to jest jakiś łup. Notatka przywódcy. Co my odstawiamy? List do Franka. Wiecie co, odstawmy może notatkę Dave'a. I kim był przywódca? Co on robił i jaki miał plan? Niedługo wynosimy się z tej huty. Mam na oku lepszą miejscówkę. Niedaleko stąd w górach jest podobno jakiś fort powojenny. Może nadal jest w dobrym stanie i zamieszkamy tam na dłużej. O poranku zbiorę moich ludzi i pójdziemy to sprawdzić. Na wschód, tak? Okej. Niedaleko stąd w górach jest podobno jakiś fort powojenny. Czyli tak naprawdę nie mamy żadnego, czekajcie tego, żadnych drogowskazów. Ale tutaj Frank pisał.
Dalej. O, tu jest. Jeśli chcesz iść za Frankiem, wejdź do tego małego pomieszczenia obok ogrodzenia i otwórz bramę. Pamiętaj, że jeśli klikniesz dźwignię, nie będzie już odwrotu. No dobra, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Tu mamy jeszcze butelkę, słuchajcie, która tak naprawdę jest lepsza od tego miecza, tego nożyka, więc weźmiemy ją, bo ona ma chyba 6 ataku, dokładnie tak. Zbita szklana butelka. Coś tu jest napisane? Nie, czekajcie, NPC Broken Bottle. Aha, okej, czyli to rzeczywiście jest butelka. Dobra, i to jest to małe pomieszczenie. Jest, drzwi się otworzyły. Okej, i tutaj mamy maskę, zobaczcie. Ciekawe, jak to wygląda. Chwila, muszę sobie troszkę tu ogarnąć. Tą maskę mogę założyć? Oh yeah! Jezu, jeszcze w tym kasku. <laughs> Ale beka. Dobra, brama. Okej. Podróżując za Frankiem do fortu po kilkugodzinnej drogi, docierasz na miejsce. Znajdź sposób na dostanie się do środka fortu. Jest. Dobra. Wypad stąd, wypad, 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 wypad. Dobra. Jesteśmy, słuchajcie, przy forcie. Jak tam się dostać? Dobra. Oho. Widzę, że tam znowu jakaś masakra była niestety. Może gdzieś tutaj? Jest, jest wejście. Okej. I mamy drzwi. No w porządku, tylko słuchajcie, ja tu widzę wszystkich martwych ludzi. Mam nadzieję, że ktoś przeżył. Chociażby ci bandyci, kurde no. Wiecie co, wejdźmy sobie najpierw do góry. Wow, ale świetnie to wygląda, co? Nieźle. Dobra, słuchajcie, trzeba zobaczyć, co tutaj się wydarzyło. O kurde. Alan. Alan, tu jest Alan, zobaczcie. On żyje. Hej, poczekaj chwilę, proszę pomóż mi. Słucham, o co chodzi? Posłuchaj. W sypialni na górze, w której ze skrzynek powinieneś znaleźć coś do jedzenia i picia. Proszę przynieś mi to, ja jestem strasznie zmęczony i sam nie dam rady tam iść. W nagrodę dam ci list od twojego przyjaciela Franka. Dobrze, zaraz wracam. Dziękuję, dobry człowieku, weź od razu mój klucz, bo inaczej nie otworzysz mojej skrzyni. Będę tutaj na ciebie czekać. Okej. Weźmy ten klucz. Klucz do skrzyni Alana. O, na górze jest jakaś skrzynka jego. No jak widzę, wszyscy są rzeczywiście martwi. Ajajaj.
Tu są naboje, zobaczcie, weźmiemy je oczywiście. Marchewkę możemy odstawić. Skrzyni Alana żadnej nie widzę, ale z tego co tutaj, zobaczcie. Tutaj, słuchajcie, jest karabin. Nie mam do nich naboi? Wow! Kozacko! Ale słuchajcie, odstawmy kilka rzeczy, bo to nam nie jest już potrzebne. Notatka Franka, stare lekarstwa to nie. To możemy wywalić albo zjeść już mogliśmy, dobra, nieważne. Słuchajcie, szukamy tej skrzyni. Pewnie tutaj coś będzie. No Alan, trzymaj się tam, trzymaj. Jest. Przywódca? Okej. Martwy. Jest zainfekowany. Mam nadzieję, że on tutaj nie wstanie. Dobra, słuchajcie, skrzynia Alana. Jest, to jest pewnie ta. Klucz do skrzyni Alana. Jest. Mamy wodę i mamy... Aha, mamy ziemniaka zatrutego? No serio on to chce? No dobra, damy mu to, słuchajcie, bo czemu nie? No trzymaj. Dziękuję, kolego, proszę, oto obiecany list od Franka. List od Franka 4, to chyba to. List od Franka 4. Nie wiem, od czego mam zacząć, ale chyba od tego, że jak pewnie sam widzisz, wszyscy nie żyją. Z jednej strony to dobrze, bo udało nam się stąd uciec, a z drugiej źle, bo nie żyją kolejni ludzie. Oni się po prostu zbuntowali, otruli swojego przywódcę, a gdy reszta się o tym dowiedziała, po prostu zaczęli strzelać sami do siebie. No trudno, ale posłuchaj, dowiedziałem się od tego Alana, że blisko stąd jest jakiś schron przeciwatomowy. Zaznaczę ci drogę blokami drewna, gdy wyjdziesz głównymi drzwiami, na pewno je rozpoznasz. A i jeszcze jedno. Pamiętaj, żeby nie iść w nocy, w razie czego prześpij się w sypialni na górze, ponieważ na zewnątrz w nocy jest naprawdę niefajnie. Frank. No dobra, słuchajcie, czyli nadal idziemy za Frankiem. Jak widzicie, buntownicy, no... Buntownicy się zbuntowali przeciw sobie, zaczęli do siebie strzelać. Głupia sytuacja, wszyscy zginęli. Jakaś maczuga tu jest, patrzcie, ale nie mogę tego podnieść. Alan jeszcze żyje, nie wiem, może by chciał iść z nami, ale nic nie mogę zrobić, tak naprawdę. Chyba że jeszcze mogę do niego zagadać, zobaczmy. No nie mogę już do niego zagadać. Przejdźmy się jeszcze, zobaczmy, czy czegoś tutaj nie ominąłem, bo widziałem, że tu są zapasy, ale te zapasy to jest chyba melony, których i tak już mam dużo. Możemy sobie coś co w sumie zjeść. I zobaczmy, czy czegoś tutaj jeszcze przypadkiem nie ominęliśmy, bo ja lubię, wiecie, tak plądrować, eksplorować te wszystkie pomieszczenia, a tutaj troszeczkę tych pomieszczeń rzeczywiście się znajduje. No tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma.
Tu możemy zejść niżej, ale prawdopodobnie wyjdziemy dokładnie w tym miejscu. No i tu jest ten, prawdopodobnie to pomieszczenie przywódcy. Nie ma żadnej notatki, wiadomości, ani nic takiego. Stara strzykawka, tego nie brać. Stara strzykawka też możemy odłożyć. Stara strzykawka, mamy jeszcze ziemniaka ewentualnie. Trucizna. No i ziemniaka. Buraka już nie będziemy brać. No, czyli przywódca został po prostu otruty. Okej, w takim razie to chyba wszystko, słuchajcie, bo nie ma tutaj już prawdopodobnie nic więcej. Myślę, że możemy wyjść przez bramę główną. Co to jest? Nie mam pojęcia. O, tu jest jakieś skrzynki jeszcze są. Naboje. Zupa, która daje bardzo dużo poziomu głodu. Myślę, że możemy się jeszcze przespać, słuchajcie, bo niestety robi się ciemno. Tutaj już byliśmy. Bardzo fajny ten fort, taki malutki, skromny, podoba mi się. Idźmy do tej sypialni, do tego przywódcy. Najwyżej położymy się przy nim niestety, ale no musimy się zdrzemnąć, bo będzie tylko problem. Tu jest główna brama, czy mi się wydaje? Co tutaj jest w ogóle? A co tu jest? Toaleta jakaś chyba. Aj. Dobra, słuchajcie, można się przespać już? Jeszcze nie. Monsters are nearby. Czyli potwory są blisko. A jak pójdziemy tutaj, do tej sypialni, to może będziemy troszeczkę oddaleni od nich i uda nam się przespać. Zobaczmy. Nie. Nie możemy. Kurde, no to co, zostaje mi chyba czekanie do rana. A nie chciałbym. Słuchajcie, weźmiemy na chwilę peaceful, prześpimy się i lecimy za Frankiem. Być może dotrzemy właśnie do niego i zobaczymy, może uda nam się go spotkać. Przełączamy znowu na poziom normal. No i wychodzimy stąd. Idziemy przez główną bramę i idziemy za blokami drewna, z tego co pamiętam. Pyk, pyk. Jest, są tutaj, zobaczcie. Dobra, idziemy za Frankiem. Zobaczymy, czy uda nam się go dogonić, do niego w ogóle dojść. On szedł gdzieś tutaj. O nie! Mały zombiak. Dobra, poszedł sobie. O, kolejny. Dobra, ale teraz ta zbroja rzeczywiście mi pomogła, wiecie? O, fuck, robi się ich coraz więcej, a przecież jest już dzień. O, o. Dobra, idziemy stąd, nie ma co. Tam coś jest, ale nie wiem co. O, fuck. Gdzie ja wpadłem? To wygląda jak jakaś pułapka. To jest krowa. Czekajcie, bo się zgubiłem. Idziemy tutaj, dobra, jest. Aj! Gdzie mamy iść? Tutaj chyba. Jest, dobra. Bardzo mało widoczne. Zejdź na dół.
Dobra. Schodzimy na dół. Dobrze są takie tabliczki, wiecie, bo to naprawdę pomaga. Mapka jest o tyle fajnie zrobiona, że naprawdę nie idzie się tutaj zgubić. To jest fajne. Dobra, idziemy. Strzałeczka. Okej, mamy tu jakieś ciało, jakiegoś zombiaka. Mam nadzieję, że nie jest to Frank. Notatka Edgara. Notatka Edgara, słuchajcie. Byłem głodny, nie mogłem wytrzymać. Wiem, że to nie jest normalne, ale musiałem to zrobić. Dokonałem kanibalizmu. Spotkałem jakiegoś człowieka i go zjadłem. O Jezus, dobra. Nigdy o tym nie zapomnę. Edgar. No w porządku, Edgar. Nieźle, powiem ci. No ale co zrobić? Notatka Franka 3, czy to tutaj było? Tak. Tu nic nie ma, tu też nic nie ma. No Edgar, to prawdopodobnie jest Edgar. Przeszukałem ciało, dowód osobisty. Dowód osobisty, imię Eugen, nie wiem jak to się czyta dokładnie, nazwisko McLean, wiek 32 lata, płeć mężczyzna, 1,78 m, mój wzrost, proszę bardzo, kolor oczu zielony, też mam zielony kolor oczu. Fuck, seria 258451, pieczątka. Okej, dobra, odstawmy to. Jak się jeszcze raz nazywał? Eugen. Eugen, czy gdzieś tego nie było? Eugen. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej za Frankiem. Mam nadzieję, że nie zjadł Franka. To byłoby słabe, to byłoby bardzo słabe. Ładny lód, podoba mi się. Dobra, idziemy dalej. Tutaj coś jest. Prawdopodobnie jest to ten bunkier. Idź w stronę schronu. Okej. Schron przeciwatomowy. Coś ty za jeden, Dominik. Spokojnie, jestem przyjacielem Franka, nie mam złych zamiarów, chciałbym się tylko z nim zobaczyć. No dobrze, ale Franka już u nas nie ma, wejdź do środka, wszystko ci wytłumaczę. Okej, użyj windy, aby zjechać na dół do schronu. What? Okej, jesteśmy w schronie, słuchajcie. No nieźle. Dobra, wbijamy w takim razie. Zanim wpuścimy cię do środka, musisz przejść rutynowe badania. Czy nie jesteś zainfekowany? To potrwa tylko chwilę. Wow. Wszystko w porządku, jesteś czysty. Teraz możesz wejść do środka.
No nieźle. Stołówka Dominik. Użyj windy. Wow! Słuchajcie, okej, jesteśmy w schronie i są tutaj żywi ludzie, więc to może być rzeczywiście bardzo ciekawe. No dobra, w takim razie, słuchajcie, myślę, że kolejną część, w kolejnym odcinku dowiemy się, co tutaj się znajduje, kim jest Dominik. No i gdzie znowu polazł ten Frank, bo już go gonimy od kilku odcinków, ale fajnie, że w końcu jest tutaj ktoś, kto żyje. Okej, i nie chce nas zabić. Dobrze, w takim razie, słuchajcie, pamiętajcie, jeśli chcecie już jutro kolejny odcinek, to zostawcie pod tym filmem 8000 łapencji. Jeśli się wam to uda, wiem, że bez problemu, ponieważ dobijacie po 20, to jutro wieczorem możemy się umówić na godzinę 18 albo 19. 19 to już jest taka lepsza godzina, bo pewnie wszyscy będziecie w domu. O godzinie 19 wlatuje kolejny odcinek z serii Minecraft Dzień Zagłady. Zobaczymy, co tutaj uda nam się wtedy znaleźć. Okej, dobra. A jutro rano pojawi się jeszcze jeden ciekawy materiał, nie z tej serii co prawda, ale zachęcam do obejrzenia. Dobra, do usłyszenia, dzięki i... Cześć, jestem w tej masce cały czas, o Boże. <laughs> Cześć.